I teraz, będąc już na dole tych egzotycznych, szerokich, pięknych schodów, widzisz przed sobą wejście. To są drzwi. Zobacz, jak one dzisiaj wyglądają dla Ciebie. Jakbyś miała je opisać, jak one wyglądają.
To jest jak taki zachód słońca na Malediwach.
Mhm.
Stworzył kiedyś taki tunel. Nie mogłam się na to na to one dzisiaj wyglądają.
Mhm. Okej. Czyli widzisz przed sobą taką przestrzeń, która kojarzy Ci się z zachodem słońca na Malediwach. Bardzo dobrze. To jest właśnie przestrzeń, do której ja teraz zapraszam Ciebie i Twoją podświadomość, z którą jesteś już pięknie połączona. Więc wejdź sobie właśnie do tej przestrzeni, tam gdzie ten zachód słońca. To miejsce ma pewne kolory, może poczujesz tam nawet jakieś zapachy, może będzie tam odczuwalne słońce na skórze, takie, które jest ciepłe, przyjemne, które relaksuje Cię. I właśnie teraz, tak jak widzę już po Twojej ekspresji twarzy, że jest Ci tam przyjemnie, bezpiecznie i dobrze, to poproszę Cię o to, żebyś wyobraziła sobie w tym pięknym miejscu, z tymi pięknymi kolorami, dwa siedziska. One mogą wyglądać tak, jak chcesz. Sama kreujesz to, jaką one mają formę, kolory, jak one wyglądają. Więc jak już będziesz widzieć te piękne dwa siedziska, to powiedz mi, jak one wyglądają dzisiaj dla Ciebie.
No to są takie, powiedzmy, okręgi na piachu, czyli um, dwa okręgi na piachu, gdzie ma, jakie miejsce ma zająć.
Mhm. Mhm.
Właśnie tam na tych plaży na Malediwach.
Mhm. Bardzo dobrze. I teraz jak już widzisz te dwa okręgi na piachu, na tej pięknej plaży, to poproszę Cię o to, żebyś zajęła, siadając, jeden taki krąg. Zrób to. Jak to zrobisz, to powiedz, że już tam jesteś. Mhm. Bardzo dobrze. I teraz to drugie miejsce, ten drugi krąg, to jest miejsce, które jest totalnie nieprzypadkowe.
To jest miejsce, do którego Ty za chwilę zaprosisz symbol, może jakiś kształt, może postać, może jakąś rzecz. I to też będzie nieprzypadkowa forma. To będzie coś, co znajduje się w Tobie. To będzie taka część Anny, która sabotuje, która sprawia, że boisz się własnej pomyłki. Daj sobie chwilę czasu na to, żeby zobaczyć, jak ta część wygląda. To może być jakiś kształt, kolor, symbol. Może to być jakaś nawet rzecz, która na pierwszy rzut wydaje się nieoczywista, czasem nawet głupia. To może być cokolwiek. Jak to dla Ciebie wygląda? To coś, co jest częścią Ciebie.
No to jest taka um, hmm, intensywnie czerwona tarantula.
Mhm. Okej. Czyli w tym drugim kręgu na tej plaży zapraszasz ten symbol, tą intensywnie czerwoną tarantulę. Okej, bardzo dobrze. To jest taka część Ciebie. Część Ciebie, która jest odpowiedzialna za dzisiejszy problem. Za to, że boisz się własnej pomyłki. To jest taka część Ciebie, która hamuje Cię w rozwoju w biznesie, w Twojej karierze, we wszystkim tym, czego jeszcze nie osiągnęłaś, a bardzo chciałaś to zrobić. Jest właśnie w Tobie ten symbol, ta część, ta intensywnie czerwona tarantula. Przyjrzyj się jej. Poczuj. Poczuj tą część. To jest taka część, która jest nieodzowną częścią Ciebie. Ale dzisiaj ona pojawiła się po to, żeby przepracować pewien schemat, który jest niepotrzebny. I teraz jak patrzysz na tą czerwoną tarantulę z tym intensywnym kolorem, to jak się czujesz, jak ją obserwujesz? Co ci się pojawia?
No w sumie bardzo mi jej szkoda, bo ona się mnie boi. Jest taka skulona i patrzy na mnie takimi oczkami spuszczonymi w dół.
Mhm.
Czyli z jednej strony jest przestraszona, a z drugiej strony jest jak takim
Mhm.
Nie wiem, mały zbity kotek, tak? Pomimo tego, że ona sama w sobie jest przerażająca, wygląda teraz jak takie małe, smutne dziecko, które nie wie, co się za chwilę stanie.
Mhm. Mhm. Okej. Jakbyś miała odnieść to, jak odczuwasz tą tarantulę, czujesz, że szkoda ci jej, że się boi, że jest taka skulona, jest przytłoczona, przestraszona, jak taki mały, zbity kotek. Jakbyś miała to połączyć z tym, z tym, że ty boisz się własnej pomyłki. Jak ci się to łączy?
Bo kiedy popełniam pomyłkę, się ujmuję sobie jako człowieka, swojemu jestestwu ujmuję.
Mhm. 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 Okej.
Um, um, obarczam się żalem, gniewem, poczuciem winy, um, a się czuję właśnie taka przestraszona, jak zbity pies, e, i sama sobie to robię.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sama siebie karcę.
Okej. Sama siebie karcę. Mhm. No dobrze. Ta część ciebie, ta intensywnie czerwona tarantula, która z jednej strony jest taka mocna, która jest symbolem czegoś właśnie takiego silnego, czegoś intensywnego, czegoś, co po prostu idzie do celu. I teraz jak widzisz właśnie ten symbol, który zamienia się w coś takiego przestraszonego, jak mały zbity kotek. Ta tarantula jest skulona. I ty teraz doskonale widzisz, że to tak naprawdę jest coś, czego ty też doświadczasz. Tak jak mówisz, czasem czujesz się przestraszona, sama siebie karcisz, ujmujesz sobie jako człowiekowi, obarczasz się. Boisz się, że kiedy popełnisz pomyłkę, to będą jakieś konsekwencje i może już nie będziesz właśnie taka silna. I teraz wyobraź sobie, że ta tarantula tak naprawdę to jest pewien program ochronny, który znajduje się w Twoim umyśle, w Twojej podświadomości. Ona tak naprawdę nie chce robić niczego złego. Ta mała tarantula, ta czerwona istota, ona tak naprawdę chce zrobić dla Ciebie przysługę, ona Cię chroni. Tylko nie bierze pod uwagę tego, że chroniąc Cię w taki sposób, sabotuje też Twoje cele i Twoje marzenia.
I teraz połącz sobie też kolejne kropki. Co tutaj trzeba zrozumieć? Przed czym chroni Cię właśnie to, że boisz się własnej pomyłki, że ujmujesz sobie jako człowiekowi, że obarczasz się, że czujesz się przestraszona czasem, że sama siebie karcisz. To jest jakiś taki schemat obronny. I przed czym Cię on chroni? Tak na pierwszy rzut, co Ci przychodzi? Ten autosabotaż.
Porażka.
Mhm. Przed porażką. Co jeszcze? Co Ci się jeszcze pojawia?
Lęk przed stratą.
Mhm. Przed stratą czego?
Przed stratą mm, dobrego imienia i przed stratą finansową, która może się za tym nieść.
Mhm. Okej. A oprócz tej straty finansowej, tego dobrego imienia, co Ty tak naprawdę tracisz, będąc dalej właśnie z tym strachem, z tym, że boisz się własnej pomyłki? Z czego w życiu Cię to odziera?
Z rozwoju.
Mhm.
Ale też tego, co mogłabym doświadczyć, bo za rozwojem idą finanse.
Mhm. Mhm. Dokładnie tak. Czyli jak dobrze widzisz, ta ochronna czerwona tarantula, ona z jednej strony Cię chroni. Ona broni Cię przed porażką, przed stratą, przed stratą dobrego imienia, może jakichś finansów, może czegoś innego. Ale z drugiej strony, będąc dalej w tym samym schemacie, który Ci nie służy, Ty odzierasz się także z rozwoju, z doświadczania, z tego, że możesz zarabiać więcej, z tego, że możesz wyskalować swój biznes czy osiągnąć szybciej swoje cele. I ja teraz będę chciała przez chwilę porozmawiać sobie z tym symbolem, z tą intensywnie czerwoną tarantulą. I zrobimy to w taki sposób, że poproszę Cię o to, żebyś na chwilę zamieniła się ciałem właśnie z tym symbolem, żebyś sobie weszła w tą czerwoną tarantulę. W tą czerwoną tarantulę, która będzie za chwilę ze mną rozmawiać i będzie odpowiadać Twoim głosem. Więc wyobraź sobie, że zamieniasz sobie na chwilę swoje ciało właśnie na tamto zwierzę, na tą intensywnie czerwoną tarantulę. W bezpieczny sposób, tak jakby to był po prostu taki skafander, który na chwilę sobie wymieniasz. Jak już zamienisz się i będziesz właśnie w tym symbolu, w tej czerwonej tarantuli, to po prostu powiedz mi, że już tam jesteś.
No jestem.
Mhm. To bardzo dobrze. Ja teraz będę chciała porozmawiać właśnie z tą intensywnie czerwoną tarantulą, z tym symbolem, który mówi: boję się własnej pomyłki. Nie mogę robić błędów, pomyłki mnie kosztują. Boję się tego, że odniosę porażkę, boję się straty. I ja najpierw zapytam właśnie tą intensywnie czerwoną tarantulę, a ty po prostu mi odpowiesz normalnie, tak jak teraz rozmawiamy. Zapytam ten symbol o to, co możemy dla ciebie zrobić, żebyś odpuściła tą ochronę, która niby jest taka ważna, ale ona też odziera Annę z innych rzeczy, z rzeczy, których są dla niej ważne. I co możemy dla Ciebie zrobić? Co możemy Ci dać w zamian, żeby już nie trzeba było stosować tej ochrony? Czego potrzebujesz?
Przychodzi mi na myśl, że jest innego żywiciela, innej osoby, gdzie można by się zagnieździć.
Mhm. Okej. Czyli potrzebujesz innego...
Jeżeli miałabym, tak, musiałabym się gdzieś przenieść.
Mhm. Mhm. A gdzie chciałabyś się przenieść, jako właśnie ta czerwona tarantula? Gdzie chciałabyś się przenieść, żeby już zostawić po prostu ten schemat, który stworzyłaś, ten schemat boję się własnej pomyłki?
Znaczy lęk mnie karmi, więc chciałabym być w pobliżu kogoś, kto mógłby się...
Mhm, okej. Lęk mnie karmi. A czy ty jako ta część Anny, ten symbol, ta tarantula, czy ty chcesz źle dla Anny?
No czasami mnie ja, ale generalnie źle nie chcę.
Mhm, okej, czyli...
Ale czasami mam takie mieszane emocje.
Mhm. Czemu cię wkurwia, tak jak mówisz?
Bo chcę być doskonała.
Mhm, okej. Chcę być doskonała i to cię wkurwia, tak jak mówisz. Okej. A czego byś potrzebowała, ty, czerwona tarantulo, od Anny? Żeby ona cię już nie wkurwiała, żebyś nie musiała też żywić się lękiem, karmić się tym. Czego byś potrzebowała, co Anna mogłaby ci dać?
Odpuszczenia.
Mhm. Odpuszczenia. Czego jeszcze? Co jeszcze potrzebujesz, żeby puścić tą blokadę, blokadę typu boję się własnej pomyłki? Co jest jeszcze Ci potrzebne? Czego jeszcze potrzebujesz? Co się pojawia?
Skupienie.
Mhm. Skupienie na czym?
Skupienia, skupienia na tym, co robię.
Mhm. Okej. Doskonale. Czy jest jeszcze coś, co chcesz nam przekazać? Ty, symbol, ta czerwona tarantula. Coś, co jest potrzebne jeszcze do zrozumienia, żeby ten schemat boję się własnej pomyłki odpuścił, żeby nie trzeba było już po prostu go nosić. Czy jest jeszcze coś, co musimy tutaj zrozumieć?
Można mnie oswoić. Mogę być papi zamiast...
Mhm.
Mogę być takim dobrym zwierzaczkiem w sensie, takim...
Wspierającym. Mhm.
Takim, takim do przytulenia, ale lubię tu być.
Mhm.
Lubię tu być, lubię być w tym miejscu, natomiast nie muszę być taką tarantulą z podniesionymi nogami, tylko mogę być taką właśnie, taką do przytulenia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast jakoś dobrze mi się funkcjonuje tutaj w tej okolicy, jak gdyby czuję się integralną częścią Anny.
Mhm. Mhm. Tak, i to jest...
Można mnie po prostu inaczej postrzegać.
Mhm. Dokładnie tak. I ty jako ten symbol tak naprawdę jesteś właśnie tą integralną częścią Anny. Tylko to, co dzisiaj chcę ci zaoferować, to to, żebyś nie była już częścią, która sabotuje. Ja wiem, że masz dobre intencje, tak jak mówisz, ty nie chcesz w ogóle krzywdzić Anny. Powiedziałaś wprawdzie, że, cytuję, czasem cię wkurwia, ale tutaj tak naprawdę wiem, że masz dobre intencje, że właśnie nie chcesz być z tymi podniesionymi częściami ciała, podniesionymi odnogami. Chcesz być częścią, która jest dobra i wspierająca, taką, która, którą można przytulić wręcz.
I teraz zapytam Cię części jeszcze o to. Czy jest jeszcze coś, co potrzebujesz, oprócz właśnie tego, żeby Anna przestała chcieć cały czas być doskonała, żeby przestała Cię wkurwiać, żeby więcej odpuszczała, żeby też skupiła się na tym, co trzeba zrobić, żeby Cię oswoiła. Czy jest jeszcze coś, co powinnyśmy zrozumieć albo co powinnyśmy Ci dać, żeby właśnie ten schemat, który jest niesprzyjający, ten schemat boję się własnej pomyłki, żeby on odpuścił? Czy jest jeszcze coś, czy może już masz wszystko to, czego potrzebujesz?
Chciałabym nie czuć ciężkości albo
Mhm.
jak gdyby potencjalny błąd niesie za sobą ciężar, którego błędu nie wykonałam, a ten ciężar już noszę.
Mhm. Mhm, okej. Czyli nie chcesz czuć ciężkości, ciężaru, pomimo że jeszcze nic się nie wydarzyło. Okej. No dobrze. Części Anny w postaci tej czerwonej, intensywnie czerwonej tarantuli. Czy jesteś gotowa na to, żeby odpuścić ten schemat, który nie służy? Z takim założeniem, że dzisiaj staniesz się inną częścią, częścią wspierającą, taką częścią, która już nie musi się wkurwiać, która nie musi cały czas myśleć o tym odpuszczaniu, o tym, że, o tym, żeby wszystko było inaczej. Czy jeśli dostaniesz rzeczy, o które prosiłaś od samej Anny, czy jesteś w stanie odpuścić dzisiaj?
Z przyjemnością.
Mhm. Bardzo dobrze. I właśnie z tymi pięknymi słowami ja widzę już i czuję całą tą wewnętrzną transformację, bo ty, części Anny, jesteś częścią, która jest integralna. Cały czas jesteś w niej, ale teraz będziesz mogła ją wspierać. Będziesz mogła jej pomagać na co dzień, sprawiać, że ona będzie jeszcze lepszą kobietą, będzie generować jeszcze lepsze rezultaty i szybciej dochodzić do swoich celów. I teraz w części, jeśli jesteś już gotowa właśnie, żeby odpuścić i pożegnać się ze mną, skończyć już tą konwersację, to powiedz: tak, jestem gotowa.
Jestem gotowa.
Mhm. Bardzo dobrze. I teraz poproszę o to, żeby każda z tych dwóch postaci wróciła do swojego ciała, czyli Anna wraca już do swojej postaci, Tarantula już jest sobie z powrotem sobą, tą czerwoną, intensywnie czerwoną istotą. Każdy wraca już do swoich fizycznych, można powiedzieć, skafandrów, kombinezonów. I jak już każdy będzie na swoim miejscu, to Anna, powiedz mi, że już jesteś z powrotem w ciele.
No jestem.
Mhm. Bardzo dobrze. Ja teraz miałam możliwość zrozumieć motywy tego symbolu, tej części Ciebie. I to, co potrafimy zrozumieć dzisiaj, będzie też służyć temu, żeby ten schemat w pełni odpuścił. To, co jest ważne, ten symbol, on tak naprawdę nie chciał źle dla Ciebie. To była taka część obronna, która sprawiała, że z jednej strony chroniła Cię przed czymś, z drugiej strony nie pozwalała rosnąć, nie pozwalała dochodzić do tych celów. I to, co jest taką lekcją, to lekcja odpuszczania, lekcja skupienia się na tym, żeby robić to, co masz robić. I Ty dzisiaj możesz już oswoić właśnie tą część, bo ona odpuściła. Ona już doskonale wie, że nie musi dalej być w tym schemacie. W schemacie boję się własnej pomyłki. I teraz, Anno, zapytam jeszcze bezpośrednio Ciebie. Już porozmawiałam z tą częścią, już zrozumiałyśmy, czego ona chce, czego potrzebuje, co ją wkurwiało, co jej się nie podobało. I wiedząc, że ta część chce być właśnie taka potulna, chce być częścią, która będzie wspierająca, która nie chce od Ciebie odchodzić, bo jesteś dla niej ważna, to poczuj teraz to, co się pojawia z intuicji, z czucia, nawet z umysłu, z podświadomości. Co od dzisiaj mogłabyś sobie dać, żeby w pełni ta część właśnie mogła odpuścić? Co mogłabyś dzisiaj zaproponować jako rozwiązanie? Co możesz dzisiaj zrobić właśnie dla tej części, części, która też miała jakieś potrzeby? Co czujesz? Co mogłabyś zaoferować? Co mogłabyś zrobić?
Co mogłam dać tarantuli?
Mhm.